Olek, obrażasz mnie. Mogą mnie trzy browary.
Co?
Mówię, że trzy browary za drzewko z korzeniami.
Boguś? Po dłuższej obserwacji i podglą- przyglądaniu się tobie stwierdzam, że jesteś skończonym debilem. Naprawdę.
Kurwa do biochemu, co? Tam będzie...
Kretyn.
Chyba mu się nie uda. Dobra, a ja idę skontrolować stan. No dobra, idziemy.
No ale zostawiłem w torbie resztę. A torbie mam u Pawełka w szafce. Smacznego może jakieś.
<laughs> Już było smacznego.
Jebany kijek.
<laughs>